Dzień dobry, witam bardzo serdecznie pana wójta, pa-, panią sekretarz, przedstawicieli Urzędu Gminy, panie i panów radnych, panie i panów sołtysów, gości przybyłych. Otwieram piątą sesję Rady Gminy Oporów. Stwierdzam na podstawie listy obecności, iż jest wymagane kworum, przy którym może obradować i podejmować uchwały Rada Gminy. Ustawowy skład Rady piętnastu radnych, obe-, obecnych piętnastu radnych. Proponowany porządek obrad piątej sesji. Punkt pierwszy, otwarcie obrad. Punkt drugi, przedstawienie porządku obrad. Punkt trzeci, podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy. Punkt czwarty, podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Oporów na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Punkt piąty, przyjęcie protokołu z obrad czwartej sesji Rady Gminy Oporów. Punkt szósty, interpelacje i zapytania. Punkt siódmy, sprawy różne. Punkt ósmy, zakończenie obrad. Czy są pytania lub uwagi do przedstawionego porządku obrad? Jeśli nie ma, przystępujemy do realizacji przyjętego porządku obrad piątej sesji Rady Gminy. Punkt trzeci. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy. I proszę panią skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Oporów z dnia dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie dokonywania zmian w budżecie gminy. Na podstawie ustawy, mm, przepisów ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Oporów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zwiększa się dochody ogółem o kwotę sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, w tym zwiększa się dochody bieżące o kwotę sześćdziesiąt cztery tysiące trzysta pięćdziesiąt sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy i zwiększa się dochody majątkowe o kwotę osiemdziesiąt pięć tysięcy sześćset czterdzieści trzy złote pięćdziesiąt jeden groszy. Punkt pierwszy. Dział sześćset Transport i łączność. Zwiększa się paragraf dwadzieścia trzy dwadzieścia dotacje celowe otrzymane z powiatu na zadania bieżące realizowane na podstawie porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego o kwotę sześć tysięcy sześćset sześć złotych na dochody bieżące własne w zakresie utrzymania zieleni przydrożnej, koszenie poboczy dróg powiatowych na terenie gminy Oporów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Zmniejsza się paragraf sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt środki na dofinansowanie własnych inwestycji gmin, powiatów, samorządów województw pozyskane z innych źródeł o kwotę pięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset osiemdziesiąt pięć złotych czterdzieści groszy. Dochody majątkowe jest to dofinansowanie zadania w zakresie remontu drogi powiatowej z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Punkt drugi. Dział siedemset pięćdziesiąt Administracja publiczna. Zwiększa się paragraf zero dziewięć sześćdziesiąt wpływy z otrzymanych spadków, zapisów i darowizn w postaci pieniężnej o kwotę dwadzieścia siedem tysięcy osiemset cztery złote siedem groszy na dochody bieżące własne. Są to darowizny pieniężne na organizację gminnych imprez okolicznościowych. Punkt trzeci. Dział siedemset pięćdziesiąt osiem różne rozliczenia. Zwiększa się paragraf zero dziewięć dwadzieścia wpływy z pozostałych odsetek o kwotę dziesięć tysięcy pięćdziesiąt siedem złotych osiemdziesiąt pięć groszy na dochody bieżące własne, odsetki od lokat overnight i terminowych. W tym samym dziale zwiększa się również paragraf dwadzieścia trzydzieści, dotacja celowa otrzymana z budżetu państwa na realizację własnych zadań bieżących gmin o kwotę dziewiętnaście tysięcy osiemset osiemdziesiąt osiem złotych pięćdziesiąt siedem groszy. Dochody bieżące własne jest to zwrot części wydatków bieżących wykonanych w ramach Funduszu Sołeckiego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zwiększa się paragraf sześćdziesiąt trzy trzydzieści, dotacja celowa otrzymana z budżetu państwa na realizację inwestycji i zakupów inwestycyjnych własnych gminy o kwotę sto trzydzieści siedem tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych dziewięćdziesiąt jeden groszy. Dochody majątkowe jest to również zwrot części wydatków inwestycyjnych wykonanych w ramach funduszy, Funduszu Sołeckiego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Paragraf drugi. Zwiększa się wydatki ogółem o kwotę sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, w tym zwiększa się wydatki bieżące o tą samą kwotę. Pierwsze, dział sześćset Transport i łączność. W dziale, w rozdziale sześćset czternaście Drogi publiczne powiatowe zmniejsza się wydatki majątkowe inwestycyjne o kwotę pięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset osiemdziesiąt pięć złotych czterdzieści groszy w zakresie zadania przebudowa części drogi powiatowej numer dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy ze środków z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, a zwiększa się wydatki majątkowe inwestycyjne o kwotę pięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset osiemdziesiąt pięć złotych czterdzieści groszy w zakresie tego samego zadania, ale w śro-, ze środków własnych. Również w tym samym rozdziale zwiększa się wydatki bieżące statutowe o kwotę sześć tysięcy sześćset sześć złotych z przeznaczeniem na utrzymanie zieleni przydrożnej, koszenie poboczy dróg powiatowych usytuowanych na terenie gminy Oporów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku na podstawie zawartego porozumienia.
Dział siedemset pięćdziesiąt Administracja Publiczna, rozdział siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia dwa Rada Gminy. Zwiększa się wydatki bieżące świadczenia dla osób fizycznych o kwotę piętnaście tysięcy złotych z przeznaczeniem na diety radnych i sołtysów za udział w posiedzeniach. Rozdział siedemset pięćdziesiąt dwadzieścia trzy Urząd Gminy. Zwiększa się wydatki bieżące statutowe o kwotę dwadzieścia tysięcy pięćset osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt trzy grosze na zakup usług remontowych, między innymi na remont, y, części budynku po starej gminie, tego co tutaj, tego budynku i pozostałych zakupów materiałów, energii elektrycznej i inne. Zwiększa się wydatki bieżące również w zakresie wynagrodzeń i pochodnych o kwotę dwadzieścia tysięcy złotych. Rozdział siedemset pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć Promocja jednostek samorządu terytorialnego. Zwiększa się wydatki bieżące statutowe o kwotę dwadzieścia siedem tysięcy osiemset cztery złote siedem groszy. Są to środki pochodzące z darowizn i przeznaczone są na promocję gminy, to jest między innymi organizację imprez okolicznościowych, dożynek gminnych. Rozdział siedemset pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt pięć Pozostała działalność. Zwiększa się wydatki bieżące, wynagrodzenia i pochodne o kwotę pięćdziesiąt tysięcy złotych w zakresie wynagrodzeń prowizyjnych, osobowych oraz pochodnych od wynagrodzeń. Punkt trzeci. Dział dziewięćset dwadzieścia jeden Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego. Rozdział dziewięćset dwadzieścia jeden zero dziewięć Domy i ośrodki kultury, świetlice i kluby. Zwiększa się wydatki bieżące statutowe o kwotę dziesięć tysięcy złotych z przeznaczeniem na fun-, funkcjonowanie świetlic, między innymi na energię elektryczną, drobne remonty. Paragraf trzeci. W uchwale numer pięćdziesiąt siedem przez dwieście siedemdziesiąt dwa przez dwadzieścia trzy z dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie uchwalenia budżetu na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok dokonuje się zmian. Tabela numer pięć. Wydatki na zadania inwestycyjne realizowane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku otrzymuje brzmienie określone w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały. Tabela numer sześć. Plan zadań realizowanych w drodze porozumień i umów między jednostkami samorządu terytorialnego w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym otrzymuje brzmienie określone w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Oporów. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega opublikowaniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego oraz ogłoszeniu.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę o zabranie głosu.
Zamykam dyskusję w tym punkcie. Stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał od głosowania? Pan Bisiorek Mirosław.
Jestem za.
Pani Błaszczyk Małgorzata.
Jestem za.
Pani Kamińska Dorota.
Jestem za.
Pani Kowalska Magdalena.
Jestem za.
Kraśkiewicz Marcin, jestem za. Pani Laska Bogumiła.
Jestem za.
Pan Maciejewski Julian.
Jestem za.
Pani Pruszkowska Ewa.
Jestem za.
Pan Stasiak Paweł.
Jestem za.
Pan Sujecki Mirosław.
Jestem za.
Pan Śnieć Maciej.
Jestem za.
Pan Traczyk Józef.
Jestem za.
Pan Trybulski Andrzej.
Jestem za.
Pani Równa Aleksandra.
Jestem za.
Pani Zielińska Ewa.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Oporów podjęła uchwałę numer pięć na dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery w sprawie dokonania zmiany w budżecie gminy. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Oporów na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Proszę Panią Skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała Rady Gminy Oporów z dnia dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Oporów na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Na podstawie odpowiednich przepisów ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Oporów uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer pięćdziesiąt siedem przez dwieście siedemdziesiąt jeden przez dwadzieścia trzy Rady Gminy Oporów z dnia dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Oporów na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego siódmego wprowadza się następujące zmiany. Pierwsze. Załącznik numer jeden W P F Gminy Oporów na lata dwadzieścia cztery dwadzieścia siedem otrzymuje brzmienie określone w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały. Dwa. Załącznik numer dwa wykaz przedsięwzięć do W P F otrzymuje brzmienie określone w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały. Trzy. Objaśnienia do wartości przyjętych w W P F-ie stanowią załącznik numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Oporów. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu.
Dziękuję. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę o zabranie głosu. Zamykam dyskusję w tym punkcie. Stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały, kto jest przeciwny, kto się wstrzymał od głosowania? Pan Bisiorek Mirosław.
Jestem za.
Pani Błaszczyk Małgorzata.
Jestem za.
Pani Kamińska Dorota.
Jestem za.
Pani Kowalska Magdalena.
Jestem za.
Kraśkiewicz Marcin, jestem za. Pani Laska Bogumiła.
Jestem za.
Pan Maciejewski Julian.
Jestem za.
Pani Pruszkowska Ewa.
Jestem za.
Pan Stasiak Paweł.
Jestem za.
Pan Sujecki Mirosław.
Jestem za.
Pan Śnieć Maciej.
Jestem za.
Pan Traczyk Józef.
Jestem za.
Pan Trybulski Andrzej.
Jestem za.
Pani Równa Aleksandra.
Jestem za.
Pani Zielińska Ewa.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Oporów podjęła uchwałę nr pięć na dwadzieścia pięć na dwadzieścia cztery w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Oporów na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Punkt piąty. Przyjęcie protokołu z obrad czwartej sesji Rady Gminy Oporów. Czy są pytania lub uwagi do protokołu włożonego do sali obrad? Uwag do protokołu nie wniesiono. Punkt szósty. Interpelacje i zapytania w formie pisemnej. Nie ma. Zamykam dyskusję w tym punkcie. Punkt siódmy. Sprawy różne. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę o zabranie głosu. Proszę.
Wszyscy wiemy o żywiole na południu Polski, ale żywioł dotknął także mieszkańców mojej wsi Stanisławów. Spalił się całoroczny zapas słomy, dlatego proszę o pomoc. Może ktoś ma nadwyżkę słomy lub chciałby się podzielić swoimi zapasami. Można się ze mną kontaktować lub bezpośrednio z poszkodowaną rodziną.
Dziękuję. Są jakieś pytania?
I, i tu jeszcze chciałem powiedzieć, panie wójcie, żeby na każdej wsi poprawić hydrant, bo jak straż przyjechała, nie miała skąd wody brać.
Proszę.
Ale różne są wypadki, no, ognia czy coś. Nie, nie chodzi o każdy gdzieś, żeby jeden punkt był taki, bo to wszystko już zardzewiało, zacudowało. No, no, no w razie jakiegoś nagłego wypadku.
Z czego to się spaliło tam?
Choinka ma to się.
Ale z czego, mówię, to się zaczęło?
Ale podpalił któryś.
Coś podpalił. Już się zaczęło coś, jakiś ładny.
A to są już hydranty stare i nie ma gdzie wody. Nie, nie to, że na tego, tylko jeden na wsi chociaż, żeby był.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania?
Szanowni Państwo, co do hydrantów, to te hydranty, które, które były, one były, znaczy co jakiś czas powinny być sprawdzane i, i teraz też je przejrzymy. Ostatnio też żeśmy je sprawdzali, natomiast powstają też hydranty te podziemne i, i głównie powiem tak, pewnie będziemy korzystać z tak zwanych podziemnych. Strażacy wiedzą, w których miejscach one są, ale nie ulega wątpliwości, że te, które w tej chwili stoją, czyli te nadziemne, bo tutaj mówi Pan o tych nadziemnych, one zostaną, zostaną sprawdzone przez naszego pracownika i, i że tak powiem, usprawnione. To jest, myślę, że to jest też no, bardzo ważna rzecz, tak, żeby jeżeli hydranty są, żeby one były sprawne. Tylko powiem też tak, Nie zawsze my wiemy, bo pracownika mamy jednego, dlatego też liczymy właśnie na takie spostrzeżenia mieszkańców, a przede wszystkim reakcja sołtysa, tak jak tu w tym przypadku, gdzie e, mówi o, o, o potrzebie, o, o fakcie i, i dzięki temu my możemy zadziałać, bo mamy taką wiedzę, że tak to, a nie inaczej wygląda. Także tutaj zostaną na pewno zweryfikowane, sprawdzone. Jeżeli są niesprawne, to będą wymienione na sprawne.
Nie mów, nie musowo wszystkie, jeden chociaż na wsi, żeby był w razie, w razie czegoś, no.
Okej, będzie tak, jak być powinno. Szanowni Państwo, ja bym chciał też, że tak powiem, się dołączyć tutaj do, do, do pana radnego i, i też no, poprosić rzeczywiście, powiem tak, no ja prywatnie słomy nie mam, ponieważ hodowli od jakiegoś czasu nie prowadzę, natomiast rzeczywiście uważam, że powinniśmy sobie nawzajem pomagać. Jeżeli dochodzi do takich rzeczy, no w tej chwili już jest po żniwach, dlatego tutaj ewentualnie mógłby się, mogliby się rolnicy trochę podzielić. Ale jednocześnie też za tym apelem chciałbym serdecznie podziękować naszym mieszkańcom, a więc wam pewnie też za to, że ochoczo, że tak powiem, przyłączyliście się tutaj do, do naszego apelu, do wniosku o to, żeby wspomóc powodzian. Te dary są zbierane, w dniu dzisiejszym będą one przewiezione, także jeszcze raz serdecznie wam wszystkim dziękuję za, za tą pomoc. Myślę, że no jesteśmy społecznością, społecznością gminną, ale jesteśmy też mieszkańcami Polski, jesteśmy Polakami i, i swoim, że tak powiem, rodakom powinniśmy pomagać, jeżeli jest taka możliwość, a wola widzę, że jest, bo, bo to od, był odbiór naprawdę bardzo pozytywny, jeżeli chodzi zarówno osoby, które prowadzą działalność, jak i osoby prywatne przywoziły nam te dary do, do gminy. Także jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję. Jeszcze, drodzy Państwo, chciałbym też wspomnieć jeszcze o, o takich rzeczach jak węgiel, który mamy w dalszym ciągu jeszcze w sprzedaży. tysiąc pięćset złotych kosztuje tona. Ten węgiel jest to z polskich kopalń, także zachęcam do, do zakupu. Chcielibyśmy, że tak powiem, w jak najszybszym tempie go wyprzedać, żebyśmy się mogli też z, z wykonawcą, który tutaj wykonywał dla nas tą usługę, rozliczyć się i zakończyć temat. Zbliżają się, myślę, że chłodne dni, choć wrzesień na razie jest bardzo piękny, ale myślę, że przyjdzie październik, listopad, grudzień, styczeń, gdzie z całą pewnością w piecach palić będzie trzeba. Mam jeszcze taką informację dla Państwa też radnych. Wszystko na to wskazuje, że następna sesja odbędzie się już na pracy na tabletach. Przed sesją na pewno odbędzie się szkolenie, także będziecie Państwo wyposażeni w tablety. Także ta nowoczesność wchodzi również i do, do naszej gminy. Także to są takie informacje, którymi chciałem się z Państwem podzielić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Ja mam.
W ostatnim czasie tak się układa, że jestem jakoś tak, odwiedzam starostwo powiatowe i mogę się pewnymi informacjami z Państwem podzielić. Powiat położył siedemset metrów drogi, drogi tak zwanej probostwo. I będzie również podpisana już, o ile wiem, jest umowa starosty, chyba i pana wójta, na wykonanie półtora kilometra drogi w Podgajewie w najbliższym czasie. Umowa o wykonanie, bo jest po przetargu. Takie mam na dzień dzisiejszy informacje, o którym wiem. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, potwierdzam, umowa jest zawarta, jak również wykonawca najprawdopodobniej dziś lub w poniedziałek wchodzi na teren budowy.
Wczoraj już ogarniam.
Już nawet, no proszę.
A, a, dal, a ten dalszy ten, tam będzie ze siedemset metrów jeszcze, może osiemset, nie będzie ciągnięty Przez, przez te probostwo?
Szanowni Państwo, czy będzie ciągnięty przez probostwo, jeżeli chodzi o tutaj tą drogę, e, powiem tak, e, no, rozmowy będą trwały na pewno między powiatem a tutaj naszą gminą. E, mi zależy na tym, żeby jak najwięcej tych dróg, nie tylko naszych gminnych, gdzie jest w naszej kompetencjach, ale tak, ale też i dróg powiatowych została wykonanych.
Ale to jest powiatowa.
E, I powiem tak, na tą chwilę mamy naprawdę i dobre relacje, i jest ta dobra wola, żeby te drogi powiatowe na terenie naszej gminy wykonywać. Oczywiście, no powiem tak, nie dziwię się też starostwu, przy współudziale gminy. Czyli z naszej strony w pewnym stopniu będziemy starali się też środki przekazywać, oczywiście za zgodą Rady, jeżeli taka wola będzie, ale myślę, że, że raczej powinna być, także myślę, że te drogi będą się zmieniać. W przyszłym roku, w styczniu pewnie też będzie nabór na tak zwane drogi jeszcze dojazdowe do pól. Być może, że pojawią się jeszcze inne. Także chciałbym, żebyśmy zarówno jako my, jako gmina składali własne wnioski na swoje drogi, ale też przekonać pana starostę, żeby uwzględnił w swoich planach drogi powiatowe mieszczące się na terenie gminy Oporów. Na tą chwilę myślę, że jest dobrze, myślę, że z dużym sukcesem, ponieważ w ubiegłym roku część była drogi przebudowana, w tym roku pozostała część. Jest złożony już wniosek też na, że tak powiem, końcówkę tej drogi powiatowej Podgajew Kamienna.
Rozstrzygnięcie nie wiem, kiedy nastąpi, bo tutaj to jest z rządowego programu. W każdym razie, jeżeli nastąpi rozstrzygnięcie, to myślę, że tutaj też będziemy partycypować nieco w tych kosztach i żeby droga była wykonana jak najszybciej. Oczywiście ta droga dalsza, nie tylko tutaj, bo powiem tak, dróg powiatowych mamy sporo na terenie naszej gminy, Pobórz Goleńskie, Świechów Jastrzębia, to są takie jedne z tych główniejszych, ale też w, w sołectwie Mnich jeszcze jest tam Raj, także tych dróg trochę jest powiatowych i sukcesywnie oczywiście, co nie znaczy, że wszystkie zostaną wykonane, bo to się nie da, drodzy Państwo. Jednak są jakieś ograniczniki przede wszystkim finansowe. Natomiast ważne jest to, że na dziesięć powiatów, przepraszam, na dziesięć gmin w tym powiecie ta gmina Oporów jest zauważona z inwestycjami. Także to jest istotne i myślę, że tutaj no, trzeba podziękować panu staroście, że dostrzegł też gminę Oporów w inwestycjach swoich powiatowych. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Zamykam dyskusję w tym punkcie. Punkt ósmy. Zakończenie sesji. Porządek obrad piątej sesji został wyczerpany. Dziękuję za udział w obradach. Zamykam piątą sesję Rady Gminy Oporów.